Dzień dobry.
Przywitał mnie któregoś wieczoru zaprzyjaźniony nietoperz i nie czekając na odpowiedź, wleciał przez okno do mojej kuchni.
Jaki piękny poranek! Zaprosisz mnie na śniadanie?
Piękny.
Przyznałam, odrobinę tylko zbita z tropu.
Ale chyba wieczór, a nie poranek.
Psi, prychnął nietoperz.
Wieczór? Też mi pomysł. To co będzie z tym śniadaniem?
No dobrze.
Zgodziłam się, bo właśnie miałam siadać do kolacji.
Zrobię naleśniki.
Nietoperz w odpowiedzi e, wesoło zatrzepotał skrzydłami.
Siedzieliśmy sobie zajadając naleśniki z dżemem malinowym i rozmawialiśmy o przeróżnych nietoperzowych troskach i radościach. Ani się spostrzegłam, kiedy zrobiło się całkiem ciemno.
O, jak już późno. Najwyższa pora pójść spać.
Ziewnęłam. Nietoperz spojrzał na mnie dziwnie, potem wymownie zerknął na zegar, wreszcie mruknął po cichu.
Cóż, ci ludzie to jednak straszliwe dziwaki.
Połknął dwa ostatnie naleśniki i to chyba poprawiło mu humor, bo za chwilę znów się odezwał.
Śpij smacznie, a gdy się obudzisz, będę tu na ciebie czekał.
Obiecał.
I rzeczywiście czekał.
Pierwszą rzeczą, którą spostrzegłam rano, był nietoperz bujający się na moim ulubionym żyrandolu.
Wisiał w przedziwnej pozycji głową w dół, a nogami w, do góry.
Pomyślałam, że musi mu być okropnie niewygodnie, ale jemu to chyba w ogóle nie, nie przeszkadzało.
Uah, dobry wieczór.
Powitał mnie sennym głosem.
Ziewnął szeroko i nim zdążyłam mu odpowiedzieć, usnął, a potem spał i spał, aż do wieczora. Oczywiście cały czas wisząc głową w dół. Czy nietoperze naprawdę muszą robić wszystko odwrotnie?
A może, może to ja wszystko robię na opak?